Jadą, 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 chodź!
Jadą, no jadą! Dawaj za nimi! Skup się!
Pojebało cię? Ty, Smith. Nie pierdolę informacji, kurwa.
Formacji? Jakie formacji?
Tej, której jedziemy, kurwa.
Wolna droga, kurwa!
Co jest? Co?
Słuchajcie, formacja diament.
Dobra, zrozumiano.
Dziękuję za sumę, Vape. Trzeci miesiąc.
Nie parkujecie to, kurwa.
Pakuj się.
Nie parkujecie tu.
Wypierdalaj z trawnika.
Nie macie prawa tutaj parkować.
Dobra, to my po, po, po następnej stronie zaparkujemy.
Nie macie prawa zaparkować tutaj.
No, żeby nie było, nie? Jaki jest plan?
Jak to jaki plan? Kurwa, plan tego i tamtego.
No dobra, wszystko jasne.
Słuchaj, oni się coś przypierdzielają, że mamy wypadać z informacji. No wolna droga, stary.
No pewnie, że tak, kurwa. Co oni sobie myślą?
Te... Ty, chodźcie może zapytamy się, jak tam, kurwa, motory ich co? No idą, idą, czekaj, czekaj.
Co?
Sprawę mam do nich.
Dobra.
Siemano. Słyszeliśmy, że chcecie do klubu.
Nie, nie chcemy do żadnego klubu.
No właśnie.
Kurwa, szkoda, bo nasi znajomi, kurwa, prowadzą taki klub.
A, nie, nie.
Z taką zaj- zajebistą czaszką, kurwa, na plecach. I szukają ludzi do siebie.
No, nie, my po prostu sobie wypadliśmy na taki kurwa motor, motorowy szał i chcieliśmy tutaj przejść do tawerny sobie tylko przekąsić.
Tak, przyjechaliśmy tu całym klubem, całą formacją.
A, no to jak chcecie. A macie swój, tak?
Tak, nazywam The Torch.
Ta, the toast.
Ty, ale fajną suszkę mają do schroniska, nie?
Ten tost?
Tak.
Siła Lewic.
Tak, kurwa, z czym ten tost?
No z serem, szynką, majonezem.
A majonez na wierzchu czy w środku?
Słuchajcie, w, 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 fajny, fajny ten mot, mo, mo, motory macie, te takie motorynki, kurwa.
Ale ten szy... zależy jak na to patrzysz.
Jaki tam silnik macie wyjebany, co?
Ta, jeden sześć?
Kurwa mać.
<laughs> Pierdolę.
Kozackie motory, chłopaki.
Wam tak, chłopak.
Ale co, źle się wyraziłem? Nie, czekaj, no.
Skąd?
Pięćdziesiątkę, wiesz co to są pięćdziesiątki?
Pięćdziesiątki, no co ty pierdolisz, to ja mam, ja mam dwieście pięćdziesiąt kurwa, w pół zrobioną.
Nie, no to my nie jesteśmy takimi kozakami, żeby się na dwieście pięćdziesiąt wozić.
No ja to kurwa wychodzę zawsze i zapierdalam kurwa aż do powiatu kurwa Paleto moim kurwa ścigaczem, ale dzisiaj powiedziałem, że wyjdę tutaj z moim składem no, na, na, mo na motory.
No.
To z twoim gangiem.
Powiedz mi.
Ale ten, ale kurwa nie, nie, bo wiesz, bo na pięćdziesiątki nie trzeba mieć prawa jazdy, nie?
No.
My nie jesteśmy takie kozacy jak
O,
Nie.
wy, kurwa.
o kurwa, tego, tego.
No przyjedą psy zaraz.
Kasjer, ale ty masz kurwa maszynę, ja pierdolę.
No.
No kupiłem ją specjalnie tylko dlatego, że kupiłem kask i mówię, no to też muszę kupić motor. Wiecie,
Zajebisty kask, kurwa.
Widzę, że ka- kask się na pewno przyda.
bogaty jestem, nie?
No.
No.
Bezpieczeństwo to podstawa.
No, chciałem właśnie, to dokładnie.
Słuchajcie, może byśmy, byśmy się kiedyś, jak macie takie wspólne zajawki, to może byśmy kiedyś się spotkali na jakiś kurwa motorowy szał, co?
No. Ty, ale ten, kurwa, przecież...
Wokół tego stanu, stanu Los Santos.
Ej, a e, ci Angelsi nie mieli robić jakiegoś tego zlotu?
Zlotu? No coś miał.
No.
A właśnie, oni szukają tych takich ludzi jak wy. Dobrych, znanych motocyklistów.
Ale kto, kto?
No,
Angelsi.
Andrzej D.
Nie, a to my nie, my nie, my nie jesteśmy stąd, my to, my to żeśmy przyjechali z Koperniku tutaj na wczasy.
no ta... A, no to, to słuchaj, no to jeżdżą tam takie chłopaki dobre.
Na dach wlazł.
E, no, w tamtych rejonach właśnie na Sandy Paleto tam. E, I raz, że szukają ludzi do siebie, a dwa e, są zajebiście otwarci.
No zobacz w górę, na dachu tawerny.
Ale jakiś kurwa,
Ale my nie potrzebujemy
Ja wiem, ale
my nikogo nie
innych członków do
nie, poczekaj,
potrzebujemy.
grupy.
poczekaj, poczekaj, bo oni właśnie lubią, lubią takie klimaty, że oni lubią organizować różne takie zloty i takie, takie te, także obserwujcie tam, kurwa, e, e, gdzieś tam tablice ogłoszeń, czy, czy, czy coś na mieście będą e, te porobione.
Mm. No.
Ale my mamy swoje zloty.
E, a wy robicie swoje zloty.
Nas innych nie obci-, my na, inni
No.
I gdzie ten zlot robicie?
nas nie obchodzą.
A czy kiedy, kiedy będzie jakiś organizowany?
Mamy swój klub motocyklowy. Nasz zlot?
I gdzie ten zlot będziecie mieli? No.
No.
Twoje wzloty i upadki.
No dzisiaj mieliśmy właśnie, pojechaliśmy ze wsi z pola, se przyjechaliśmy tutaj, coś zeżryć.
No.
Nie.
No.
I co, i zlot będzie robiony?
No już jest.
Co, z lota potem będziemy kurwa ruchać jakieś baby.
Tak.
<laughs> A ona wie?
Małym pomarszczonym... A, nieważne.
No.
Słuchajcie, no dobra, tak czy siak byśmy tutaj przyjechali coś przekąsić, wy wiecie tutaj, co jest dobre, dobre żarcie.
No to jedźcie, jedźcie, jedźcie. Jedźcie panowie, panowie i panie, zjedźcie sobie.
Do tawerny zapraszam.
No.
Dobra, to zaraz się przejdziemy.